Jeśli chodzi o historię walki o wprowadzenie zakazu, to jest ona dosyć długa i mamy 95 rok, czyli pierwsze deklaracje polityków, następnie 2011, kiedy obywatele biorą sprawy w swoje ręce, składają projekt obywatelski. Następnie kolejne nieudane próby to rok 2016 i 2017. Następnie mamy rok 2020 i słynną piątkę dla zwierząt, która nie udała się, dlatego że projekt zakładał zbyt wiele rozwiązań dotyczących zmian, które dotyczyły różnych grup interesów. Kolejna próba była podjęta w 2022 roku. Jest to projekt posłanki Małgorzaty Tracz i organizacji społecznych. Projektowi nie nadano nawet numeru druku sejmowego i prace nie mogły się toczyć.